Prosimy o zachowanie ciszy podczas kąpieli w basenie. I wychodzenie do pracy o szóstej trzydzieści w niedzielę. Sam chciałem taką pracę.
Drona masz.
Mam, mam.
No to dobrze.
Lepiej.
Dania.
Gdzie jedziemy właściwie?
Jedziemy do Lądka Zdrój. Eee, zdjęcia mamy dzisiaj e, w Łaźni Tureckiej Wojciech.
Dojechaliśmy do Lądka Zdroju i będziemy robić rap pocztówki. Idziemy spotkać się z orkiestrą Dętą.
Dętą.
Będziesz wchodził do basenu?
Nie mam stroju.
No ja też właśnie nie mam. No na szczęście ja latam u, u góry. Jest dziwny plan, żeby orkiestra weszła do basenu, a my będziemy to nagrywać i ja mam latać pod kopułą.
Nic mi o tym nie wiadomo.
A jak to krzywo, jak się was...
Cześć Kuba.
Przemek.
Natalia, cześć.
W takim razie dzień dobry, witam wszystkich w Lądku Zdrój na planie Rapocztówki e, Fitiana L U C.
Uhuhu. Dzisiaj będziemy latać pod kopułą. No. Piękna akustyka, nie? Nic się nie niesie, żadnego echa.
No.
Na dole ma stanąć orkiestra, a ja będę leciał do góry. Pierwsze testy drona zrobione. Chyba będzie dobrze. Orkiestra robi próby.
To jeszcze raz tę pauzę na tym kadrze. Bo ten take jest na, na tą stronę najlepszy, jest, tak?
Tak.
Dobra.
Jak pierwsza lokacja?
No super, super, bardzo fajna ten, dużo wody słonej takiej.
Tu lataliśmy tak w górę i w dół.
Lądek Zdrój, Rebel Babel, nagrywamy rapocztówkę z Milicką Orkiestrą Dętą.
Nic tu się nie uda. Jedźmy do domu. Jesteśmy na lokacji. Orkiestra się rozkłada, wszyscy się przygotowują. Nie wiem tylko, gdzie będę latał między drzewami, ale zobaczymy.
Pół kroku w stronę Bartka. Delikatnie, no, o, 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 okej, dobra. Po prostu w górę, nie? Tak. Nawet jeżeli umiecie wyżej trochę, to czasem zagrajcie wyżej. Uwaga! Kamera poszła! Akcja!
Drony zrobione przy pięknym złotym słońcu. Wszystko na styk, metry od krzaków, ale się udało.
No, no, no.
Pięknie jest.
Bardzo grzeczny chłopak ten Grubson, bardzo grzeczny chłopak.
Ja ponoć. <laughs>